<laughs> Moja stylizacja dzisiejsza tak naprawdę wygląda tak na zdjęciach. Ale jest ciepło. W normalnych okolicznościach zrobiłybyśmy tutaj zdjęcia, dlatego że zawsze szukamy właśnie takich kolorowych ścian, ale patrząc na to, co dzieje się tutaj, to to już jest słabe, Renia, wiesz? Dzień dobry, dzisiaj jest dzień piąty w Irlandii i mamy luzy i korzystamy z uroków natury i idziemy na spacer. Mamy przepiękny dźwięk w oddali, pewnie będzie słychać.
All of the broken lines, and you go in circles, but you can never read my mind. 'Cause all we do is fill in empty chairs, but I can't see you.
Cześć, dzisiaj jesteśmy na Dingle i pracujemy w bardzo ciężkich warunkach. Wychodzimy pod górę, deptamy w błocie i jest niebezpiecznie, ale mam nadzieję, że zrobimy super zdjęcia. Zobaczcie na Oli buta. <laughs> Pokaż. <laughs> Ja na szczęście mam czyste.
No, troszkę.
I pokaż górę. No to dobra, to zabieramy się do robienia zdjęć. Jest zimno i wieje, ale jest przepięknie. Jako miłośniczka jedzenia musiałam wyszukać najlepszą restaurację w, w tym miasteczku i idziemy właśnie jeść rybę z frytkami i, i zupę. Czy będzie pyszne? Czy otrzymają od nas recenzję? Jezu, jakie to jest wielkie! Wzięłyśmy z Olą porcję dla dzieci, ale i tak jest mega wielka. Dobrze, że wzięłam sweter. Wzięłam ciastko do ręki. Nagrywasz?
Mm.
Tata Oli zrobił ciastko, proszę bardzo. I wzięłam na drogę i się wydało. Mm. Aha.